Hej, cześć, siemanko! Z racji tego, iż obiecywałem wam pokazać mój prawdziwy głos na 50 subskrypcji, właśnie wam go dzisiaj pokażę.
A oto jest mój prawdziwy głos, moi drodzy, XD. I możecie pisać, czy wam się ten głos podoba, czy bardziej wam się podoba głos ten modyfikowany. Mi oczywiście się bardziej chyba, nie wiem, który podoba. Jak się słyszę, że swój prawdziwy głos, to mi się on nie podoba. Więc chyba wolę ten modyfikowany, ale tak to ogólnie jest spoko. I jeszcze MTA się pojawi z tym głosem, ale to chyba już będzie na kanale, jak ja ten filmik dam. No i będą się filmiki raczej pojawiać z tym głosem. Możecie napisać, z którym wolicie. No, także to będzie na tyle, cześć.